Witam wszystkich gorąco na opowieściach o duszach czyśćcowych, czyli Fula Horak o życiu pozagrobowym, część szósta. Czyta Sylwia Niezapominajka. Dzisiaj dowiemy się, jak przychodzili święci, zjawiali się. Między innymi święty Andrzej Bobola, święty Jan Vinney, błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, święty January. Jak przychodzili, jak się zjawiali. Posłuchajmy następnej części. A zatem mówiąc po naszemu, święci są często smutni. Pragnęliby działać, cóż, kiedy ludzie nie umieją znaleźć właściwej do nich drogi. Czasem wprawdzie dociera tam czyjaś gwałtowna modlitwa, najczęściej jednak w związku ze sprawami materialnymi o łaski i działanie dla duszy proszą tylko nieliczni. A nawet ci, którzy proszą o rzeczy doczesne, nie umieją być wytrwali w modlitwie. Wysłuchany bywa jeszcze przez krótki czas wdzięczny swemu dobroczyńcy, zwłaszcza gdy prosi o dalsze dary. Nie otrzymawszy ich, szuka śpiesznie innego świętego, który by się w jego pojęciu okazał bardziej fair w interesach. Jakie to żałosne i niemądre. Jak trudno ludziom uwierzyć, że nie wszystko, co proszą, byłoby nawet dla ich doczesności korzystne. Najlepszy ojciec nie tylko dziecku, które prosi, nie poda kamienia zamiast ryby, ani węża zamiast chleba, Łukasza 11:11, ale często, gdy prosi o węża i kamień właśnie, cierpliwie wkłada mu w ręce ciągle odrzucany chleb. Nie pomyślimy w ten sposób, prawda? Jakże mało mają ludzie zaufania do wszechwiedzy opatrzności Bożej. Bóg nigdy nie odmawia, gdy wie, a On jeden wiedzieć może, że spełnienie prośby mogłoby się na pożytek czyjejś duszy obrócić.
Święci działający tylko ze zezwoleniem Bożym nie mogą też dlatego wysłuchiwać każdej prośby, to też przeważnie nie oni, tylko złe i marne duchy mają przystęp do człowieka. Łatwiej się bowiem przyjaźnić świadomie czy bezwiednie z tymi, którzy schlebiają słabościom i podsuwają to tylko, co w danej chwili zdobyć można bez wysiłku, a co idzie po linii najmniejszego oporu i jest dlatego zawsze bliższe skażonej ludzkiej naturze. A przyjaźń ze świętym może być najrealniejszą, najwierniejszą, najbezpieczniejszą przyjaźnią na świecie. To nie jest żadna przenośnia, ani żadna wysoka mistyka, dostępna być może nielicznym, tylko wybranym duszom. Każdy najzwyklejszy człowiek, jeśli tego naprawdę pragnie i jeśli zechce na to zapracować, może być z świętym w mniej lub bardziej zażyłej, ale radosnej i istotnej przyjaźni. Dzięki niezasłużonej, niepojętej łasce wiem wiele o obcowaniu świętych. Wiem też jednak i to, że mówienie o tym nie będzie wcale łatwe. Ludzie mają na ogół tak opatrzne, tak zamącone, tak błędne pojęcie o stosunku, jaki duszę żyjącego człowieka łączyć ma z zaświatem, że może kogoś zdziwić, a nawet wręcz oburzyć serdeczność i przyjacielskość mego z nimi obcowania. Zjawienie się świętego nie jest wcale niesamowite. Nie ma zresztą wtedy czasu na lęk, zdziwienie czy na zastanawianie się nad tym, co się dzieje. Miłość i szczęście, ufność, podziw i wdzięczność. Oto jedyne uczucia, jakich się wtedy doznaje. Owa niebiańska aura świętego działa wtedy i na człowieka. Jest nią przeniknięty, jest niejako wchłonięty przez nią, jest jakby nakryty razem ze świętym, niewidzialnym dzwonem łaski. Może się jednak zupełnie swobodnie z nim poruszać, chodzić, wstawać, dotykać będących w pobliżu przedmiotów, słyszeć odgłosy ulicy, dzwonka u drzwi, widzieć wszystko, co się dzieje poza obrębem tej aury. Nie jest to wcale stan ekstatyczny, w czasie którego traci się najkompletniej świadomość świata zewnętrznego, tylko radosne, przytomne i świadome trwanie w czyjejś świętej obecności. Oprócz świętej Magdaleny, Zofii i kardynał Mercier, Objawiają mi się często różni inni święci. Zwykle jest to uzależnione od kalendarza roku kościelnego. Pierwszy raz zjawiają mi się najczęściej w swoje święto, potem przychodzą już kiedy chcą. Jakkolwiek niektórzy z nich przyrzekli mi się objawiać, także na gorące wezwanie, nigdy nie śmiałam o to prosić. Mimo całej ufności, swobody i zżycia się z nimi, prośba taka wydawałaby mi się zbyt śmiała. Kiedy mi więc specjalnie potrzeba pomocy któregoś z nich, modlę się do niego po prostu. Czasem zdarzało się jednak, że zjawiali mi się wtedy sami, choć ich o to nie byłabym śmiała prosić. Dziś po przeszło 3 latach takiej styczności z zaświatem, jakkolwiek rozumowo oceniam w całej pełni łaskę i cudowność tego, co mnie spotyka, nie umiem już odczuć dziwności i wyjątkowości tych odwiedzin. Wydają mi się już naturalne. Jest mi prawie tak, jakby obce, dziwne i nieznane było właśnie wszystko inne. To jest proste. Nie potrafię określić uczucia, jakie poprzedza każde zjawienie się świętego. Znam je jednak dobrze i kiedy na mnie napłynie, klękam przed ołtarzykiem. Często nim jeszcze zdążę skupić się i pomodlić, ogarnia mnie całą gorący dreszcz znajomego prądu. Nie próbuję tego opisać, gdyż jest to niemożliwe. Nie można opowiedzieć koloru czy zapachu, a tylko tym w przybliżeniu dałoby się to jeszcze określić. Prąd wzmaga się, potężnieje, przenika mnie całą, nasyca, wypełnia i wtedy wiem już, że gdy podniosę głowę, ujrzę przed sobą swojego gościa. Zjawiają mi się przeważnie po prawej stronie ołtarzyka. Widzę ich wyraźnie i zwyczajnie, jak każdego żywego człowieka. Stoją na podłodze po prostu jak każdy. Nie są też przeźroczyści. Zasłaniają mi sobą stoliczek z maszyną, a obok mam sięgnąć po leżący na nim zeszyt, usuwają się lekko na bok. Czas jest jedyną rzeczą, z której nie zdaję sobie sprawy w ich obecności.
Zawsze mi za mało, za rzadko, za krótko, ale czy trwa chwilę dopiero, czy już godzinę, tego nie umiałabym powiedzieć. Czuję jednak dokładnie, kiedy się zbliża pora ich odejścia. W chwili, kiedy otrzymuję błogosławieństwo, a dzieje się to za każdym razem, gdy odchodzą, muszę się pochylić aż do samej ziemi. Kiedy się podnoszę, nie ma już przy mnie nikogo. Nigdy prawie przez cały czas trwania tych zaziemskich odwiedzin nie wolno mi klęczeć. Z początku strasznie mnie krępował nakaz siadania w obecności świętych, potem jednak, kiedy owe nieświadome spisywane dyktaty stawały się coraz dłuższe, musiałam siadać, chcąc otrzymać zeszyt na kolanach. Z czasem utarł się zwyczaj, że siadam nie na krześle, tylko na wałku mojej otomany, w której głowach stoi ołtarzyk. Święty zostaje po drugiej jego stronie. Ani światło, ani pora dnia, ani obecność buci w pokoiku obok nie przeszkadzają tym świętym wizytom. Raz nawet mamusia święta przyszła do mnie w lesie w czasie samotnego spaceru. Najczęściej jednak i najchętniej, a wiem to od niej samej, zjawia mi się przy ołtarzyku w pobliżu malowanego przeze mnie swego obrazu, wtedy gdy wie, że nam nic nie przeszkodzi. Głos, którym do mnie przemawiają święci, jest najzwyczajniejszym ludzkim głosem. Wiem, że nie jest to żaden wewnętrzny głos we mnie samej, bo wyraźnie rozróżniam go słuchem. Hałas przejeżdżającego na przykład ulicą wozu potrafi mi zagłuszyć mówione przez nich w danej chwili słowa. Ruchy świętych są swobodne i naturalne, mrugają powiekami, oddychają, uśmiechają się. Kardynał Mercier ma na przykład zwyczaj kręcenia w czasie rozmowy <laughs> guziczków u sutanny. Może to robił za życia. Także odchodząc na pożegnanie czule, dobrotliwe i pospiesznie wierzchem dłoni musi mi zawsze przegładzić policzek. Znam też jego bagatelizujące ba, ba, połączone z charakterystycznym wysunięciem dolnej wargi. Każdy święty jest inny, nie tylko zewnętrznie, ale i z usposobienia. Jedni mają ruchy żywe i wyrazistą gestykulację, inni są nieruchomi i spokojni. Ta sama różnica cechuje ich sposób mówienia. Święci z dawnych epok przemawiają nieporadnym, jakby archaicznym, wzniosłym stylem i dlatego mowa ich jest w tym samym prawie stopniu obca dla uszu, co dla oczu widok średniowiecznej pisowni i czcionek.
Podając poniżej treść kilku rozmów ze świętymi, nie umiałabym uchwycić różnicy tego stylu. Choć wszyscy święci są bliscy, drodzy i swoiści, i swojscy. Przy niektórych czuję się trochę onieśmielona. Z niektórymi, zwłaszcza tymi z dawniejszych epok, trudno mi się porozumieć. Kocha się ich jednak wszystkich po prostu i ufnie, a śmiałość, którą daje to przywiązanie, pozwala na ton prawie poufały, na przyjacielskość, objawiającą się nawet potrzebą nazywania ich zdrobniale. Oni zresztą robią to samo. Każdy prawie święty w jakiś sposób właściwy, sobie właściwy sposób przekręca moje imię. Bardzo to miłe, a czasem zabawne. Bo święci są radośni, kochani, radośni. Duch zachowuje na zawsze charakterystyczne cechy człowieka, w którym żył na ziemi. Więc jego mentalność, zainteresowania, usposobienie, a zatem i zmysł humoru, o ile go posiadał, zostaje. Nie pamiętam dokładnie kolejności, w jakich zjawiali się mi święci, bo niestety dat nie notowałem. Zapisuję tylko treść tego, co mówili. Prócz pism świętej Magdaleny, Zofii, kardynała Mercier i świętego Januarego, które są dosłowne, bo spisywane w ich obecności i pod ich dyktandem, rozmowy z innymi świętymi podaję poniżej w streszczeniu dosłownym co do wyrażonych myśli, nie zawsze ścisłym co do słów, które po ich odejściu notowałam w skrócie już z pamięci. Słowa dokładnie zapamiętane podaję w cudzysłowie. Nie o wszystkich świętych, których widziałam, mam wiele do powiedzenia. Niektórzy byli tylko przez chwilę. I tak na przykład w ostatni dzień roku zjawił się święty Sylwester, papież. Był smutny i rozżalony, że jego święto tak opacznie obchodzi się na świecie. Świętość zdobył wyrzeczeniem i umartwieniami powodowanymi miłością dla Boga. Dziś imię jego jest poniewierane po barach i lokalach. Mało już nawet kto wie, że jest to imię świętego sługi Bożego i namiestnika Chrystusa. Prosił mnie, abym się w tym dniu przez jego przyczynę modliła zawsze o dobrych kapłanów i o to, aby ludzie na tym przełomie roku kalendarzowego zamiast szaleństw i beztroskiej zabawy robili raczej sumienny obrachunek tego, co uczynili w ubiegłym roku dla Boga i dla dobra własnej duszy. Aby się poważnie zastanowili, czy nie czas odmienić życie.
Żeby sobie uświadomili, że mogą przyszłego Sylwestra nie doczekać. Prosił mnie, żebym wpływała na ludzi, aby poważniej i bardziej po Bożemu żegnali każdy stary, a witali każdy nowy rok. Pragnie wysłuchać zawsze modlitwy o dobrych kapłanów. Ubrany był w białą szatę, głowę miał odkrytą. Święty Andrzej Bobola zjawił mi się pierwszy raz w dniu 3 maja 1938 roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, powiedział. Spytałam go, czy będzie patronem Polski. Już nim jestem, gdyż nadchodzą znowu czasy ciężkie i trudne. Będę wam pomagał. Gdy Polska będzie w niebezpieczeństwie, ukaże się ogromnym tłumom ludzi. Grozi jej obecnie dwóch wrogów, których nie wolno mi powiedzieć. Powiem, gdyby było trzeba i gdy mi Bóg pozwoli. Ludzie nie dość gorąco i nie tak, jak trzeba, zwracają się do mnie. Mogę być bardzo pomocny w zażegnywaniu wielkich katastrof. Mogę nieść ulgę w cierpieniu. Czy męczeństwo bolało? Tak. W pierwszych chwilach. Cierpienie to nie mogło być odjęte, gdyż było dobrowolne. Po pewnym czasie ból znieczuliło wewnętrzne widzenie przyszłego życia, które Bóg okupił cierpieniem, przewyższającym wszystkie męczeństwa świata. Miłość Boga i Jego łaska daje wielką moc. Przygotujcie się, bo idą bardzo ciężkie czasy. Będzie to walka dobra ze złem, duchów jasnych z ciemnymi. Powiedz ludziom, że grożą im straszne rzeczy za to, że zaniedbują sprawy wewnętrznego życia. Możesz mnie zawsze poprosić, a wysłucham się cię, błogosławię cię od Boga. Święty Jan Vinney. Chudy, kościsty, niezwykle wysoki, włosy w nieładzie, czarna sutanna, duże ręce, duże nogi. Odniosłam wrażenie siły i nieustępliwości. Powiedział mi, abym nakłaniała ludzi do modlitwy o dobrych kapłanów. Powiedział mi, że źli kapłani nie uczą miłości Bożej. Utracili klucz od nieba dla rzeczy doczesnych. Grzesznik przychodzi do nich z grzechami, a często odchodzi ze śmiałością do grzechu. Źli kapłani gorsi są od Judasza. Judasz grzech swój wyznał, oni udają sprawiedliwych. Judasz odniósł srebrniki kupcom krwi, oni je zatrzymują. Judasz sprzedał Boga przed odkupieniem, oni do dziś go sprzedają. Jak łatwo zobaczyliby ludzie Boga, jak łatwo by w Niego uwierzyli, gdyby ich karał widzialnie. Gdyby bezbożnik ginął okrutną śmiercią natychmiast po grzechu, w miłosierdziu nie chcą ludzie widzieć Boga. Wody morza rozstępowały się przed nimi, karmiła ich ziemia i niebo, a oni fałsz zadają prawdzie. Używają Jego darów, a nie chcą Go znać. Gardzą Nim, wielbiąc rzeczy, które stworzył. Wszystko otrzymali od Boga i wszystko miłują oprócz Niego. Idą bardzo ciężkie czasy. Trzeba na nowo przypominać o miłości i o duszy. Duszę, ten największy wieczny skarb, wieczny, kochany. Wymienili ludzie na doczesność. Doczesność, która jest taka krótka. Krążą wokół rzeczy marnych i zużytkowują rozum na wszystko, co niepotrzebne. Nie pamiętają wcale, na co im został dany. Są ludzie, którzy się nawet chełpią tym, że są nieprzyjaciółmi Boga. Nieopatrzni, nie oni Jego, ale On ich sądzić będzie, gdy staną przed Nim samotni i przerażeni. Ani mądrość, ani bogactwo, ani protekcje światowe nie uratują ich w tej chwili. Korzystajcie z miłosierdzia Bożego, póki czas. Kochani, póki czas. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich przyszła bardzo szczęśliwa i radosna. Jest niska i drobna. Zapamiętałam dobrze jej małe ręce. Nie była w habicie, tylko w jakiejś białej szacie. Spojrzenie ma promienne i śliczny, słodki wyraz dużych, ale kształtnych ust. Powiedziała mi, że jeżeli ktoś pragnie modlić się do ran Pana Jezusa, może to czynić przez jego przyczynę, przez jej przyczynę. Zwłaszcza w trudnych sprawach życiowych. Żadne opisy nie mogą dać pojęcia o szczęściu, jakie przeżywa. Dlatego też rada jest, że już teraz nie musi niczego opowiadać i opisywać tak, jak było za życia z jej widzeniami. Może być bardzo pomocna tym, którzy chcą dokładnie poznać i zrozumieć wszystko, co w ziemskim życiu Zbawiciela ludzkiemu umysłowi dostępne.
Wezwana nigdy nie odmówi pomocy, aby przybliżyć ziemi niebo. Święty January jest jakiś inny od wszystkich świętych. Jest jakby uosobieniem siły i żaru. Krępy, barczysty, mocny, o uderzająco smagłej cerze i czarnym, prawie granatowym zaroście. Włosy ma wijące się, a gęste jak futro. W tej smagłej, zarośniętej twarzy jarzą się jak dwa żużle oczy ogromne, czarne. O tak palącym spojrzeniu, że kiedy chcę je sobie przypomnieć, odnajduję w pamięci już tylko kolor ognia. Tak, spojrzenie świętego Januarego jest płomienne. Na sobie miał kaftan oliwkowego koloru, postrzępiony u dołu. Spod tych frędzli czy nacięć przezierała jakaś lśniąca szata, nie kryjąca nagich kolan. Na kolanach miał plecione skórzane sandały sięgające połowy golenia, rękawy długie, głowa odkryta. Świętość jego jest onieśmielająca. Nie widziałam nigdy, aby się uśmiechał. Wyraz twarzy surowy, prawie groźny, styl ciężki, mało zwrotny, a tak dziwny chwilami, że gdyby nie to, że się go zawsze trochę boję, byłabym się na pewno nieraz roześmiała. W mowie zaznacza się daleko silniej odrębność jego stylu niż w przytłoczonych poniżej pismach. Przytoczonych pismach. Mówił, że światu grożą katastrofy, jakich jeszcze nie było. A ponieważ on właśnie jest świętym, który gromy oddala, wezwany chętnie pomoże, mimo odległego czasu, w którym żył, może mi się tak wyraźnie objawiać, bo jego żywa krew zachowała się jeszcze na ziemi, przez co dusza jego nie straciła z ziemią kontaktu. Mowa moja nie jest lekka, powiedział, widząc, że istotnie trudno mi go chwilami zrozumieć. Siadaj i pisz. W ów zwykły, a niepojęty sposób na niesłyszany spisywałam, co mi kazał. Wiem, że w pewnym momencie nie mógł znaleźć odpowiedniego słowa i że to kardynał Mercier podsunął mu ów abażur, odskakujący jaskrawo od stylu całego pisma. Sam mi się potem do tego przyznał, mówiąc, że mu żadne lepsze słowo na myśl nie przyszło.
Przytoczone poniżej pisma przeznaczone były dla Buci, która prosiła świętego Januarego, aby był jej opiekunem. Najłaskawiej zgodził się na to, ale potem okazało się, że styl jego jest zbyt ciężki i trudny dla niej. Nie mogła go zrozumieć, co sam uznał i polecił jej wybrać sobie innego opiekuna. Koniec części szóstej. Dziękuję ślicznie za uwagę, kochani. Niech ta sobota będzie radosnym dniem, radosnym wieczorem. Niech Pan Bóg Wam błogosławi, a święci przychodzą zawsze na pomoc, bo naprawdę pomagają. Nie bójmy się o ich prosić o wiele. Z Panem Bogiem. Wiele błogosławieństw i wiele łask Bożych Wam życzę.